Wita was sprawca, mieszkańcy Cieszyna, jak obiecałem. Wszystkie instytucje, które zaraz wymienię, to ten sam zarząd. Ci sami ludzie.
Fundacja Być Razem. Prawie 800 tysięcy długu.
Stowarzyszenie Być Razem. Kolejne 647 tysięcy. Centrum Kontakt. Prawie 300 tysięcy długu. Dom Słonecznik. 82 tysiące długu.
Bistro na Wałowej. 36 tysięcy długu.
Hostel dla ofiar przemocy. 33 tysiące długu.
Pralnia na Wałowej. 20 tysięcy długu.
Marka Welldone. 4 tysiące długu.
Łączny dług tych instytucji to 1 922 000 złotych.
A mimo to ratusz właśnie dał im kolejne 500 000 waszych złotych. Tak się bawią za wasze.